Pamiętacie aukcję Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy dotyczącą naszego copiątkowego nagrania? Tą aukcję wygrała właśnie pani Zosia, która jest właścicielką małego leśnego przedszkola Kamyki Patyki. Tu, gdzie jesteśmy, to jedno z miejsc w Miechowickim Lesie, gdzie codziennie dzieciaki się bawią, ale i też uczą się, bo metody, które prowadzone są w tym przedszkolu, naprawdę zasługują na uwagę i na docenienie. Jest tu radość, wspólny, wzajemny szacunek, wiele przyjaźni i wiele atrakcyjnych rzeczy. Zresztą widać to po buziach tych dzieci, które czują się tutaj po prostu jak w raju. Pani Zosiu, gratulując i wygrania, i pomysłu, i organizacji, i załogi, którą miałem okazję poznać, proszę powiedzieć coś więcej o tym, w jakich formach pracujecie.
Przedszkole Kamyki Patyki działa niecałe 3 lata. My jesteśmy przedszkolem, które inspiruje się skandynawskimi przedszkolami. Działamy w zgodzie z naturą, codziennie, niezależnie od pogody. Czy pada deszcz, czy jest słońce, idziemy do lasu i tu spędzamy mnóstwo czasu. Ale mamy też swój budynek przy ulicy Francuskiej 2 i tam codziennie rano się spotykamy i pracujemy. Bardzo bliska nam jest metoda Montessori. To jest taka metoda, gdzie dzieciaki same decydują o tym, co chcą robić, jakimi pomocami chcą pracować. Oczywiście mamy wspólne zajęcia, zadania, bo też działamy jak gromada zuchowa w zastępach, ale ta metoda Montessori jest nam rzeczywiście najbliższa i ona się też wpisuje właśnie w ten kontakt z naturą, więc no, niezależnie od pory roku uciekamy do lasu.
Szanowni Państwo, każdy chciałby wrócić do wieku przedszkolaka, ale będąc tutaj, w tej grupie, z tymi ludźmi, w tym miejscu, to naprawdę te pragnienie jest ogromnie odczuwalne. Obserwujcie to przedszkole, to naprawdę przykład warty naśladowania.